Że tutaj i rodzice, i kochane dzieci w tej przepięknej parafii Matki Boskiej Częstochowskiej, że tutaj, kochani, się gromadzicie, że wielbicie imię Boże i Matki Najświętszej razem tutaj jako rodzice, dzieci, czy babcie, dziadziowie. Też kochacie babcie, dziadziowie i, i mamusię, i tatusia, nieprawdaż? Ślicznie. I kochani, chodzi o to, żeby tego ducha Ewangelii, tego, czego nas Pan Jezus naucza, żeby go wprowadzić w to życie rodzinne. Innymi słowy, tak jak wiecie, kochani, że Kościół naucza o rodzinie, o, o domu rodzinnym, że powinniśmy się uczyć, żeby to był taki domowy Kościół. I tam chodzi o to, że tak jak wszystko, co Boże i ludzkie, że te rzeczy mają pewien swój porządek. I tak w tym porządku Kościoła domowego najważniejsze jest, żeby Pan Bóg był uwielbiony w pierwszym rzędzie. Żeby wszystkie sprawy małżeństwa, rodziny, yy, nauki, pracy, yy, zdrowia, cho- choroby, troski, czy dzieciństwa, czy młodości, czy sędziwości, żeby to wszystko rozstrzygać w duchu Bożym. I to oznacza, że po prostu rodzina stawia Pana Boga na pierwszym miejscu. I dlatego tutaj, kochani, wspólna modlitwa to jest czymś bezcennym. Opowiem wam o mojej wiosce rodzinnej, gdzie teraz powstają Ateny Roztocza, gdzie budujemy taką pierwszą w historii świata syntezę dziejów nauki i wiary. Właśnie ta miejscowość nazywa się Szosty. Jest ona w bezpośrednim sąsiedztwie y, takiego miasteczka y, Zwierzyńca. A Zwierzyniec leży trzydzieści kilometrów od Zamościa, na zachód od Zamościa. I my w tej wiosce budujemy Ateny Roztocza i zapraszamy was. Dzieci też tam mają różne atrakcje. Między innymi mamy osiołka, lorka, koniki takie ponis małe i mamy większe koniki i mamy, kochani, tam różne rzeźby piękne i dzieci bardzo chętnie też do nas przybywają. I mamy też zwierzątka takie jak daniele, a niektóre daniele mają takie rogi piękne, więc mamy takie piękne otoczenie i Roztocze jest na pagórkach, ale niższych niż wasze.
Bo nasze pagórki mają około trzysta i ponad trzysta metrów nad poziomem morza, a tutaj, jak słyszę, w granicach ośmiuset i ponad osiemset metrów nad poziomem morza. To jesteście takimi pagórkami jak Schwarzwald na przykład tam w Niemczech Zachodnich. I kochani, chodzi o to, że dowiedziałem się z historii naszej wioski, że są do dzisiaj takie stare domy drewniane, w których dzieci i młodzież i rodziny gromadzili się na przykład w okresie Wielkiego Postu, żeby odprawiać drogę krzyżową. W okresie y, właśnie października, żeby odprawiać różaniec. I tak w różnych okresach liturgicznych Adwentu, żeby śpiewać pieśni, czy zmiana tajemnic różańcowych też się odbywała w tych domach. I właśnie to było ciekawe, że nasza wioska przez bardzo długi okres jej historii to była wioską tylko katolików. Sami katolicy rzymscy tam mieszkali. I ten duch właśnie wioski uzewnętrzniał się tym, że na przykład u nas nie było w wiosce żadnych zdrad podczas wojen czy zawieruch różnych w historii Polski, czy pod zaborami. Więc i to na moi przodkowie zawdzięczają temu duchowi modlitw rodzinnych. Dlatego, kochani, jak pewnie pielęgnujecie takie wspólnotowe rodziny, pamiętam, że w Ameryce podczas jednego z takich tournée wykładowych po Ameryce, po U S A, zaproszono mnie właśnie taki kościół domowy na północ od Nowego Jorku. I taka wspólnota kilku rodzin, oni się co jakiś czas zbierają po domach tych swoich przyjaciół, zaprzyjaźnionych rodzin i z dziećmi i rodzice spotykają się najpierw na modlitwie i mają różne modlitwy, refleksje, dzielą się Słowem Bożym, czy dzielą się swoimi doświadczeniami wiary, które zbierają w ciągu danego tygodnia czy miesiąca. I później mają wspólną taką ucztę, biesiadę i też fajne takie życie społeczne prowadzą. I wszyscy mi opowiadali, wszystkie rodziny, że to jest dla nich na emigracji przepiękna forma, jak zachować wiarę dzisiaj i w starszych i młodszych pokoleniach. I dlatego, kochani, dzisiaj taką sztuką życia także w Polsce jest i przyszłość będzie jeszcze to bardziej artykułować, że tylko te rodziny ocalą wiarę, I etos, czyli postawę moralną godną Chrystusa, jeżeli będą się wzajemnie umacniać Bogiem i wszystkimi darami Bożymi, które Pan Bóg zsyła na tych, którzy gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w imię moje, tam Pan Jezus zapewnia, że jest pośród nas. I dlatego dzieci, jak widzą rodziców klęczących, modlących się na różańcu czy w innych postaciach naszych nabożeństw i naszej duchowości katolickiego chrześcijaństwa, to wtedy, kochani rodzice, nie trzeba dzieci zachęcać do tego, żeby wierzyły w Boga, czy tam modliły się. Dziecko wrasta w tego ducha modlitwy i te, tym duchem modlitwy później żyje w szkole i później w życiu swoim dorosłym. I gdyby nas zapytać, co nas najbardziej budowało, to tak postawa religijna, wierząca, y, miłości Boga i bliźniego, tak jak nas Pan Jezus uczy, właśnie naszych rodziców, czy dziadków, czy y, krewnych, czy przyjaciół. I to, co, kochani, jest bardzo ważne, żeby z tego ducha modlitwy wyrastał odpowiedni kształt życia. Żebyście na przykład jako rodzice rozmawiali z dziećmi, zadawali im pytania, żeby dzieci mogły mieć w was takich właśnie, z którymi oni sobie omówią wszystkie rzeczy. Opowiem Państwu takie doświadczenie rodzinne. Moja kuzynka Ela, ona opowiedziała mi już szereg lat temu, około tak dwudziestu lat temu, że ich jedyny synek, bo później jej mąż, mój kuzyn, zachorował na raka i niestety stosunkowo szybko zmarł, ale ona mi wtedy opowiedziała, mówi, że Pawełek, bo tak ma na imię ich syn, idzie do szkoły. To ja wtedy jej powiedziałem tak: Ela, czy chcesz zachować swojego syna jako syna? A ona się tak na mnie popatrzyła i zapytała się, co ja myślę pod tym pytaniem. A ja jej powiedziałem, że mówię, słuchaj, dziecko w każdym dniu ma bardzo wiele doświadczeń, wiedzy, spotkań z rówieśnikami, z nauczycielami, dużo tych przeżyć takich naukowych. Dziecko się uczy i ono ma, jak przychodzi po kilku godzinach ze szkoły, mnóstwo pytań. I rozmawiaj z Pawełkiem.
I kochani, powiem wam, że upłynęło kilka lat, ja wiem, może cztery, może pięć, czyli jak już Pawełek chodził do czwartej, piątej klasy, to pewnego dnia ta kuzynka Ela mówi do mnie tak: wiesz co, Tadeuszu, jak to dobrze, że ty mi dałeś tę radę, żebym ja codziennie z Pawełkiem rozmawiała. A ja pytam się, dlaczego? A bo mówi, wiesz co, nawet nasze kuzynki, które pewnie z tobą nie rozmawiały na ten temat i nie usłyszały twojej rady, to one jak mają dzieci w czwartej, w piątej klasie, to już dzieci nie chcą z nimi rozmawiać. A ja pytam się, czemu? A bo oni nigdy z dziećmi swoimi w domu nie rozmawiają. Dlatego, kochani, bardzo prostą metodą jest, żeby z dziećmi mieć taką piękną, dostojną, szlachetną relację jako rodzice, żeby z dziećmi rozmawiać. I podobnie, kochane dzieci, jak wy przychodzicie ze szkoły, to opowiadajcie mamusi, tatusiowi, co się działo w szkole. A wtedy mamusia i tatuś wam najlepszą radę dadzą i rozwiążą wam wszystkie wasze pytania. I wywiąże się taki piękny dialog w waszej rodzinie. Bo kryzys, kochani, rodzin między innymi polega na tym, że dzisiaj nawet rodzice między sobą nie mają czasu rozmawiać w małżeństwach i z tego też mnóstwo kryzysów, mnóstwo rozwodów czy napięć w rodzinach czy w małżeństwach uniknęłoby się tylko taką najprostszą metodą, jaka istnieje, żeby ludzie ze sobą rozmawiali. Co się wydarzyło, co się działo, jak się to przeżyło, a co ty sądzisz, a co ty. I co jest bardzo ważne w postawie rodzica, żeby od najmłodszych lat pytać dziecka, co ty sądzisz na ten temat. Żeby w dziecku wypracowywać taką piękną podmiotowość, szlachetną postawę. Bo dziecko, proszę mi wierzyć, ja, który jestem człowiekiem nauki, ja wiem, że każdy człowiek od momentu poczęcia ma taką samą duszę jak nobliści czy najwięksi uczeni na świecie. Ale chodzi o to, żeby pomoga, pomagać dziecku i sobie samemu w rozwoju tego życia duchowego.
I to życie duchowe właśnie polega na tym, żeby się dzielić wzajemnymi doświadczeniami i wiary, i Pana Boga, i ludzi. I tyle jest spraw ludzkich dzisiaj. I w polityce się tyle dzieje, i w kulturze, i na forum społecznym, i w miastach, miejscowościach są różne zdarzenia, wypadki. I jak się to omówi razem, jak się to przeniknie takim Duchem Bożym, żeby zawsze z pozycji Pana Boga rozprawiać. Ja wam opowiem, kochani, osobiste doświadczenie z moim ojcem, bo świadomie mojej mamusi już nie pamiętam, bo ja miałem tylko pięć lat, jak umarła. Ale jak ja od chłopięcych lat rozmawiałem z moim ojcem i dotykaliśmy trudnych spraw dotyczących naszej rodziny, czy narodu, czy Kościoła. Im bardziej dorastałem, tym większe zagadnienia poruszaliśmy w naszych spotkaniach i rozmowach. I wiecie, kochani, jak, jaką metodę miał mój ojciec? Nie tylko w rozmowie ze mną, ale i z każdym człowiekiem. Co na to Chrystus? Co na to Pismo Święte? Co na to Ewangelia? I ja się tak wyszkoliłem w szkole mojego ojca, że jak ja też prowadzę rozmowy na uniwersytecie na przykład i wiem, że nie mogę się dogadać, to stawiam to pytanie mojego ojca, najważniejsze. A co Państwo myślicie? Czy jako profesorowie, czy studenci? A co na to Pan Jezus? I wierzcie mi, kochani, że zawsze w moich dotychczasowych rozmowach, a jak wiecie, prowadziłem ich bardzo wiele, bo już kapłanem będę piętnastego grudnia czterdzieści lat, a nauką się zajmuję trzydzieści sześć lat, od pierwszego października, to jest trzydziesty siódmy rok mojej, mojego naukowego życia. I z tego prawie połowa w Polsce i prawie połowa na świecie, na Zachodzie. I w momencie, kiedy stawiałem to pytanie, jak miałem jakieś problemy, to wszystkie sprawy tak jakby się rozwiązywały właściwie. Więc co to, kochani, oznacza? Że nie trzeba się jako mama czy tato silić, przekonywać dzieci do tego czy tamtego, do takiej prawdy czy innej, czy do takiej postawy, czy do innej, tylko trzeba zapytać: dziecko, córeczko, synku, czy myślisz, że to się Chrystusowi podoba, jak myślisz? A jak naucza Pan Jezus? A jak by się zachował Pan Jezus?
I kochani, ja powiem wam, że jak z tatą mieliśmy takie trudne wymiany zdań na trudne tematy, to jak coś dotyczyło mojego ojca, to ja też nie oceniałem mojego ojca. Tylko pytałem się, tato, a jak myślisz, a co na to Pan Jezus, co ty teraz powiedziałeś? Bo tato mi kiedyś zadał pytanie, jako klerykowi, proszę posłuchać, co ty, Tadeuszu, na ambonie czytasz? Gazetę czy Pismo Święte? A wiecie, jak ja zareagowałem? Jako syn zapytałem, tato, a czy Pismo Święte obowiązuje tylko dzieci, synów, czy także ojców i rodziców? A mój tato się żachnął, poprawił się i mówi, a może masz rację. <laughs> Więc co to, kochani, oznacza? Jeżeli tato chciał mnie mierzyć miarą Ewangelii, ja się zgodziłem. Tylko co ja podejrzewałem, że tato wymaga ode mnie, żebym ja żył Ewangelią, a ja chciałem zapytać, a tato, a to jak ty żyjesz, czy to odpowiada Ewangelii? I wtedy tato poważniał i mówił, a może masz rację. <laughs> Więc co to oznaczało? Chcieliśmy jako ojciec i syn, syn i ojciec, żeby mierzyć nasze życie osobiste i rodzinne miarą Chrystusa, miarą Pisma Świętego, miarą Ewangelii. I ja się bardzo cieszę, jak mi ksiądz proboszcz Marek opowiedział, że wy macie tutaj takie kręgi biblijne, takie spotykacie się w rodzinach wokół Pisma Świętego. I to czyńcie. Ale proszę was, żeby słowa Pisma nie interpretować po swojemu, tylko interpretować w świetle oficjalnej nauki Kościoła. Jak naucza Kościół? A w Kościele, kochani, jeśli chodzi o naukę, najważniejsze są dogmaty. I tak dla przykładu wam powiem. Na przykład Marcin Luter w Reformacji, i do dzisiaj wszyscy protestanci głoszą, że umiera cały człowiek. Nie tylko umiera jego ciało, które się chowa w ziemi, ale umiera dusza i duch ludzki. Cały człowiek. Dlatego wiecie, że w protestanckich krajach zrównuje się cmentarze z ziemią.
Że tam tylko chyba dwadzieścia lat ma człowiek prawo do grobu. A po dwudziestu latach ten grób jest kasowany. Dlaczego? Bo nie ma tam wiary katolickiej, która mówi, że nie tylko nasza dusza i duch są nieśmiertelne, ale kochani, nasze ciało to z grobu ono będzie zmartwychwstawać. Że nawet te resztki ciała, które są w grobie, że one będą zmartwychwstawać. Na przykład nie tak dawno, we wrześniu, byłem w U S A i jedna pani zadała mi takie dla niej palące pytanie. Ja, co ja sądzę na temat kremacji ciała ludzkiego po śmierci? A ja powiedziałem, to jest niezgodne z katolicką nauką Kościoła. I ta pani się tak zdziwiła, bo mówi, a przecież Kościół zezwala na kremację. A ja mówię, proszę panią, ale proszę się zastanowić, jakiego pojęcia Kościół używa. Że Kościół dopuszcza, żeby dopuszcza, żeby urna, żeby modlić się nad urną. Ale wie pani co? Że jeżeli ksiądz się, proboszcz dowie, że to ciało jest skremowane, to już nie ma wyprowadzenia ciała z domu. Bo wie pani, co jest po kremacji? Nie ma już ciała ludzkiego. Popioły, kochani, nie są ciałem ludzkim. O popiołach nie mówi się, że to jest ciało ludzkie. Dlatego nawet w formularzu nie ma pojęcia, bo po spaleniu nie ma ciała. Bo jak długo istnieje ciało? Do dnia ostatecznego, ale w tych resztkach, w kościach. I można badać kod D N A na przykład, czy można badać choroby, na które dużo z biografii człowieka można odczytać z resztek ciała. I o tych resztkach ciała stanowią kości. A popiół nie jest już ciałem ludzkim. Dlatego Kościół nigdy nie opowiedział się za kremacją, bo kremacja to jest unicestwienie ciała ludzkiego. A przecież to ciało ludzkie będzie zmartwychwstawać. No jeżeli ktoś powie, no to dobrze, to czy ten, kto został skremowany w ciele, to nie zmartwychwstanie? Zmartwychwstanie. Ale kremacja ludzkiego ciała po śmierci jest nadużyciem, jest bezprawiem.
I ta pani zaczęła argumentować, ale przecież ile to pieniędzy trzeba by było wydać na to, żeby ciało kogoś z U S A sprowadzić po śmierci do Polski. A ja mówię, ale proszę panią, ale o tym to trzeba rozmawiać przed emigracją z Polski do U S A. Że trzeba sobie te rzeczy ustawić. Że jeżeli nie ma pieniążków na przewiezienie ciała zmarłej osoby bliskiej do Polski, to proszę ją pochować w ziemi amerykańskiej. Ale uczynić to w sposób, jaki Pan Bóg i Kościół tego nauczają. A już nie robić takich chocków, klocków, żeby palić ciało ludzkie, które nie jest obyczajem i postępowaniem katolickiego chrześcijaństwa. Nigdy Kościół Chrystusowy nie opowiedział się za kremacją. Dlatego, kochani, proszę zobaczyć, choćby taka sprawa wynikła i to była piękna dyskusja, ale tej pani tak trudno było pojąć te treści nauki Bożej i nauki Kościoła, które są oficjalne. Dlatego, kochani, de facto yy, to nie jest pogrzeb ciała, na przykład te yy, urna, to tylko w przenośnym sensie yy, kapłan modli się, że teraz złożymy ciało, tylko teraz złożymy prochy, bo to nie jest ciało człowieka. Dlatego dzisiaj, proszę zobaczyć, nawet przy takich fundamentalnych kwestiach jest zawirowanie. Także niektórzy, nawet niektórzy katolicy nie umieją, nie mają podstawowego rozumienia nauki i religii katolickiej, o co Panu Jezusowi w tym Jego świętym Kościele chodzi. Kochani, to tak dla przykładu i nie chciałbym was tutaj zamęczyć, bo ksiądz proboszcz Marek mówi, że tylko krótko mam mówić, nie tak jak na uniwersytecie czterdzieści pięć minut, bo mówi, to są święte rodziny, one wszystko wiedzą, to tylko chodzi o to, żeby ksiądz profesor je pobłogosławił, co bardzo chętnie czynię. Pan z wami. Niech, kochani, was jako małżonków, rodziców, dziadków, dzieci, córki i synów i wszystkie rodziny waszej parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej tutaj w, w Szczawno-Zdroju, w Wałbrzychu, na Dolnym Śląsku, w Polsce i pośród Polonii, wszystkie dzieci i młodzież naszych polskich i polonijnych rodzin, niech błogosławi Bóg Wszechmogący i Miłosierny Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wielkie Bóg zapłać i szczęść Boże i będę, kochani, o was pamiętał w moich modlitwach. A czy będziecie pamiętać o mnie?